Bardzo pozytywne wrażenia. E, chciałbym powiedzieć, że to, co bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło, to była wysoka wartość merytoryczna e, komisji, która nas odwiedziła, e, pytań, które były zadawane, rad, które otrzymaliśmy. Była to dla nas bardzo duża mobilizacja i musieliśmy naprawdę się do tego bardzo solidnie przygotować, żeby pokazać, co potrafimy, co umiemy, czym możemy się pochwalić. I to naprawdę było coś, co bardzo pozytywnie nas zaskoczyło.
Pierwszy raz o tym konkursie dowiedzieliśmy się e, z, od naszych kolegów z Belgii, z naszej fabryki belgijskiej w Wieze, którzy w zeszłym roku brali udział w tym konkursie, również osiągnęli wyróżnienia. I powiedzieliśmy sobie, jeżeli nasi koledzy mogą, to dlaczego nie my? Zawsze lubimy stawiać sobie wysoko poprzeczkę i stwierdziliśmy, sprawdźmy się, zobaczymy, jak wypadamy. No i wyszło, że jako beniaminek w polskiej edycji konkursu, e, używając slangu piłkarskiego, strzeliliśmy hat-tricka, bo udało nam się zdobyć wyróżnienia w trzech kategoriach.
Na pewno zapamiętamy wizytę komisji, która odbyła się u nas w firmie i to był gąszcz pytań, pytań trudnych, na które staraliśmy się dobrze odpowiedzieć z całym zespołem. Przedstawiliśmy również naszą fabrykę, przedstawiliśmy pracowników, opowiedzieliśmy, co robimy, w jaki sposób mm, współpracujemy i pokazaliśmy, jak bardzo ważni są ludzie w naszym przedsiębiorstwie.
Chciałbym powiedzieć, to był rok ciężkiej pracy, ale tak naprawdę my staramy się zachowywać pewien poziom na bieżąco. Chodzi o to, żeby się jak najmniej przygotowywać, ale po prostu być takim, jakim jesteśmy. Więc było miło, było trudno, trzeba było mocno się zmobilizować, ale zespół stanął na wysokości zadania i jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy.
Tak naprawdę musieliśmy zmienić wszystko. Kilka, kilka lat temu zapadła decyzja o tym, żeby zmienić nasze dotychczasowe miejsce produkcji na nowy zakład, znacznie większy, ponieważ rynek potrzebował więcej produktów, które my wykonujemy. Dlatego zdecydowaliśmy się na rozbudowę naszego zakładu. Wiadomo, rozbudowa bez zaawansowania nowych technologii jest bez sensu, dlatego, tak jak powiedziałem, zmieniliśmy wszystko.
Zdecydowanie warto ubiegać się o taki tytuł, ponieważ jest przyznawany przez prestiżową organizację, która wręczanie tychże nagród również czyni w sposób prestiżowy, bo sama organizacja imprezy jest na najwyższym poziomie, reprezentanci, prelegenci, jak i osoby wręczające to są eksperci ze swoich dziedzin, więc bycie razem z nimi na scenie, możliwość uczestnictwa w tym prestiżowym wydarzeniu jest jak najbardziej nagrodą samą w sobie.
Kiedy miałem okazję rozmawiać z panami, którzy Odwiedzili naszą fabrykę w Łodzi. Był to taki moment refleksji, że jednak to, co robimy u nas w zakładzie Hitachi Energy w Łodzi, ma sens. Jest to doceniane też przez niezależnych ekspertów, którzy de facto nie są, nie byli związani z Hitachi Energy, nie byli związani z branżą energetyczną i, pokaza- i to uświadomiło mi, że to, co robimy u nas we firmie, ma sens i idziemy w dobrym kierunku.
Udział w konkursie daje pewną możliwość weryfikacji miejsca, w jakim jesteśmy, tego, co osiągnęliśmy i tego, co jeszcze powinniśmy zrobić, aby być na topie. Tylko i wyłącznie firmy innowacyjne będą szły do przodu, tylko firmy innowacyjne będą miały przewagę konkurencyjną. Gorąco zachęcam do wzięcia w konkursie udziału.